Założeniem scenariusza Dzień z baseballem w ramach programu Aktywna Szkoła jest możliwość wprowadzenia dodatkowych zajęć sportowych poza najbardziej popularnymi dyscyplinami. Scenariusz może być wykorzystywany podczas różnorakich form zajęć sportowych, czy to lekcji wychowania fizycznego, czy zajęć pozalekcyjnych lub akcji animacyjnych na boiskach typu Orlik. Scenariusz jest skierowany do nauczycieli, trenerów, animatorów oraz instruktorów, wszystkich osób, które chciałyby wzbogacić program swoich zajęć sportowych o nową dyscyplinę, jaką jest baseball. Scenariusz jest skierowany do dzieci, młodzieży oraz osób dorosłych, do wszystkich osób, które chciałyby spróbować swoich sił w nowej dyscyplinie sportu. Jest to doskonałe urozmaicenie, jeśli chodzi o pozostałe dyscypliny sportu. Baseball wymaga pracy nad koordynacją wzrokowo-ruchową, ogólną motoryką, więc może stanowić bardzo dobre uzupełnienie oraz ofertę dla wszystkich grup wiekowych. Wszystkie materiały potrzebne do nauki podstawowych elementów gry w baseball, czyli odbijanie, rzucanie, łapanie, podstawowe zasady gry. W scenariuszu znajdują się również opisy minigier, które można modyfikować dowolnie w zależności od tego, z jaką grupą wiekową pracujemy oraz na jakim obiekcie prowadzone są zajęcia. Baseball jest dyscypliną rozwijającą się w Polsce, w Europie i na całym świecie. Powstają dodatkowe odmiany tej dyscypliny, takie jak Baseball 5, która jest uproszczoną wersją baseballu i zdecydowanie warto zainteresować się tą dyscypliną, spróbować swoich sił, ponieważ ma ona również swoje korzenie między innymi w Polsce.